Cześć, zapraszamy na Radsas News.
Podobno ktoś tam kampi.
No tak, jacyś ludzie tam kampią. Tak.
I zastrzelili cię.
No tak, 4 razy mnie strzelili i zginąłem.
Najgorzej, ale w ogóle fajna zabawa na laserkach?
Tak, bo tam strzelam ludzi, bo mam snajperkę.
A, no to elegancko, baw się dobrze. Przepraszam bardzo, co to za pozycja?
Właśnie teraz zostałem chyba ostatni i już muszę się streszczać, bo mam 75% życia.
To się jeszcze może udać. Trzymamy kciuki.
Dziękujemy. Pozdrawiam.
Panowie, do kogo wy strzelacie?
Do krzaków. W krzakach są nasi wrogowie i próbujemy ich zastrzelić.
Ja już wysnajpiłem 6.
Ło, czyli wygrywacie to.
No najprawdopodobniej tak.
Jestem jednym z lepszych snajperów w naszym teamie.
No to gratulacje. Podnosisz ręce, zgłaszasz się do czegoś?
Nie, bo po prostu zginąłem i pan kazał tak podnieść ręce.
Okej, a kto cię zastrzelił?
Jakiś gościu tam za domkiem jest.
Kto to wygra? Wy czy wasi przeciwnicy?
Pewnie przeciwnicy, bo są lepsi.
Sojusz! Właśnie zginęłam, zobaczmy, co się dzieje na parku wodnym.
Halo, dzień dobry. Witamy na parku wodnym. Proszę, kolego, powiedz, jak się bawisz.
Bardzo dobrze.
Bardzo dobrze, jak widać, jest wiele zabawy. Panie Mateuszu, proszę powiedzieć, jak się bawisz.
Bawię się świetnie. No.
Kolego, powiedz, jak się bawisz.
Super.
Tak? Wszystko jest dobrze?
Tak.
Dobra. Weź go, gleb, gleb, gleb!
My już jesteśmy po parku wodnym, zobaczymy, jak inni bawią się na pomoście.
Jesteśmy właśnie na kąpielisku i tutaj jest na przykład aqua aerobik, ale niektórzy też skaczą do wody lub po prostu pływają.
A zobaczmy, co się dzisiaj dzieje na zajęciach tematycznych.
A to są nasze zajęcia tematyczne.
Dzień dobry. Na dzisiejszych zajęciach akrobatycznych robimy przewroty w przód, przerzuty bokiem, rundaki. Ja robię machowe przodem i bokiem i uczę się śruby.
A zobaczmy, co się dzieje na kajaczkach.
Zobaczcie, jak bawimy się na rowerkach wodnych i kajakach.
Panowie, jak taktykę na pokonanie tego jeziora?
No, będziemy się wymieniać, żeby mieć siłę i będziemy lecieć po prostu.
Kajaczek czy rowerek?
Rower.
Będzie szybko?
Daję. Będzie szybko.
To elegancko.
Jest delfinek tamten, ale on jest taki fajny.
Delfinek niestety nie nasz. Powiedzcie jeszcze, czy pozdrawiamy kogoś?
Mamę.
Pozdrawiamy rodziców oraz i cały obóz. I dziękuję za uradowanie Radka.
Tak, ja cały Gdańsk pozdrawiam.
Kajaczki są super, a przenieśmy się teraz na kłady.
Dzisiejsze hasło dnia to megaślizg.
Pozdrawiam mamę, tatę i kota.
Chciałem pozdrowić moją mamę, mojego tatę, moją całą rodzinę i chciałem jeszcze pozdrowić mojego Julka, najbliższego kolegę. No i Timura.
Ja pozdrawiam ciocię, wujka i Olę.
I innych.
Pozdrawiam moją mamę, no i tatę, wujka, dziadka, psa, babcię i drugiego wujka.
Pozdrawiam moją mamę, mojego tatę i mojego psa.
Ja chcę pozdrowić mojego pieska i moje przyjaciół.
Pozdrawiam mamę, tatę, brata, siostrę i królika.
Pozdrawiam rodzinkę.
Cześć. Jako że ten rok jest naszym rokiem testowym, jeśli chodzi o wideorelacje, sprawdzamy, czy Państwu się to spodoba, to mamy jedną ekipę filmową, która stacjonuje w Wielu. Jednak nie zapominamy o Sawie i filmiki stamtąd też się będą pojawiać. Zapraszamy też na fotorelacje. Przypominam, że wszystkie zdjęcia znajdziecie Państwo na naszej stronie internetowej radsas-fun.pl/fotorelacja. To tyle na dzisiaj. Widzimy się jutro. Cześć!